Gwiazda Pięknych i Młodych przeszła poważną operację. W końcu ujawniła, co jej dolegało. Magdalena Narożna wraca do siebie po poważnej operacji. Wokalistka Pięknych Młodych długo bagatelizowała niepokojące sygnały, jakie wysyłał jej organizm. To doprowadziło ją na blok operacyjny. Narożna opowiedziała, jak się obecnie czuje i ujawniła, co jej dolegało. Magdalena Narożna 20 marca przeszła operację. Nie ujawniła, co dokładnie jej dolegało, ale na bieżąco relacjonowała fanom w mediach społecznościowych, jak się czuje. Pierwsze tygodnie po wyjściu ze szpitala nie były dla niej łatwe. Wokalistka Pięknych i Młodych bardzo cierpiała. Na szczęście dzisiaj czuje się znacznie lepiej. Magdalena Narożna przeszła poważną operację. Magdalena Narożna sugerowała w mediach społecznościowych, że jej problemy zdrowotne są związane z silnym stresem i poważnymi problemami w życiu osobistym, z jakimi mierzyła się w ostatnich latach. Przed operacją zaapelowała do swoich fanów, aby dbali o siebie. Chcę wam tylko powiedzieć, żebyście dbali o siebie, przede wszystkim o zdrowie psychiczne, bo mnie ostatnie lata wykończyły tak bardzo i ten stres tak mi dał popalić, że teraz niestety muszę podreperować swoje zdrowie. Powiedziała wokalistka Pięknych i Młodych. Jednocześnie ujawniła, że bardzo cierpi. Miałam ciężką noc. Strasznie mnie boli po cięciu, ale może dzisiaj będzie już lepiej. Ptaszki od rana ćwierkają, to jest dobry znak, że ten dzień będzie dużo lepszy. Przeżyłam pierwszą noc, będzie tylko lepiej, powiedziała Narożna na nagraniu opublikowanym 21 marca na Instastory. Gwiazda Pięknych i Młodych w końcu ujawniła, co jej dolegało. Od operacji Magdaleny Narożnej minął już ponad miesiąc. Na szczęście wokalistka czuje się już znacznie lepiej. Ma nawet na sobą udział w zawodach sportowych. Czuję się świetnie. Dzisiaj przebiegłam pierwsze zawody. Co prawda nie przebiegłam półmaratonu, do którego się przygotowywałam, powiedziała Narożna w rozmowie z Jastrząb Post. Wokalistka poruszyła także kwestię swojego zdrowia. Przyznała, że długo skupiała się na pracy, a potrzeby swojego organizmu traktowała jak sprawę drugorzędną.
Trzeba jednak stawiać priorytety wyżej. Dla mnie zdrowie jest i było zawsze najważniejsze. Miałam problem, który odwlekałam jakiś czas. I koncertowałam, i ciągłe życie w biegu nie pozwalało mi na to, żeby robić porządek. Teraz już jestem i bardzo się cieszę, że mam to za sobą. Trochę pocięta, ale na pewno szybko wrócę do formy, stwierdziła Narożna. Po raz pierwszy ujawniła także, jaki był powód jej hospitalizacji i operacji. Jelitowe sprawy związane z ciążą i porodem, który miałam bardzo ciężki. I przez lata to się wszystko wałkowało. Ja odkąd poświęciłam tyle czasu na zmianę siebie, na sport, to stwierdziłam, że chcę się fantastycznie i dobrze czuć. Więc apeluję, dbajcie o siebie.